Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zaprezentuję wam automatyczną farmę kur. Więc jeśli odcinek taki wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem, żeby was nie ominęły kolejne moje materiały. Więc zapraszam was do oglądania. Przedmioty potrzebne do zbudowania otóż tej farmy wyświetlają wam się właśnie na ekranie i pokażę jeszcze w skrzynce. A teraz zajmiemy się tym, jak to zbudować. Farmę zaczynamy od podstawienia skrzynki, gdzie będzie się znajdował przód farmy. Do niej podłączamy jeden hopper i dajemy na niego jakiegoś slaba, taki półblok. I teraz musimy się zająć tak, żeby postawić dispenser tak tą główką do tego półbloku, który tutaj przed chwilą postawiliśmy. Teraz możemy jeszcze raz postawić hopper na ten dispenser. I teraz wystarczy to tylko obudować do góry. I tak naprawdę tutaj już mamy to zrobione, wystarczy jeszcze zalać to lawą na tym wyższym bloku. I tutaj zrobi nam się taka dziura, w której będą się znajdować kury. W tym momencie z naszych bloków robimy tutaj kwadrat o wymiarach 3 na 3 i naprzeciwko dispensera dajemy jeden blok. I od tego tutaj na prawo dajemy jeszcze jeden dodatkowy blok. Teraz komparator stawiamy w tą stronę od dispensera, a tuż za nim dajemy repeater i do tego dodatkowego klocka kolejny repeater. Teraz puste pola tutaj na dole stawiamy redstone'a. Teraz zajmiemy się górą, więc nad lawą dajemy szkło i robimy dookoła tego hoppera, żeby było na dwa wysokości obmurowane. I dajemy sobie następnie dywan na ten właśnie hopper i dajemy nić nad właśnie ten dywan. Teraz możemy zająć się wprowadzaniem kur do środka. Można to zrobić z jajek lub przyprowadzić. Ja to zrobię jajkami. Ewentualnie to zrobię tymi normalnymi, które są od kur. Ponieważ chcę wam tylko to zaprezentować i to nie ma znaczenia, jak je tam znajdziemy. Ok, zrobiłem ich trochę za dużo, więc żeby nie było, to wyciągnę i usunę. I tak, w tym momencie, gdy kury zniosą jajka, to właśnie te kury powinny się tutaj zrespić. Więc ja też wrzucę tutaj, żeby to pokazać, że mechanizm zaczyna działać i rzucać tutaj te jajka. I tutaj respi się coraz więcej kur, może wam to pokażę na F3. Jak widzicie, E się co chwilę powiększa.
I to oznacza, że jest coraz więcej kur w tym miejscu. I okej, gdy to mamy za sobą, teraz wystarczy tylko poczekać, aż te kury, które znajdują się na dole, urosną, ponieważ gdy urosną, stają się większe, to chyba logiczne, i trafiają do lawy, przez co się palą i rzucają wszystkie itemki do hoppera, który je oddaje do skrzynki. Więc ja wam zostawię jeszcze timelapsika krótkiego, jak to będzie wyglądać. Okej, jak widzieliście, kury umarły i pojawiły się tutaj upieczone mięsa właśnie z kur oraz pióra. Więc farma została wykonana właśnie w taki sposób. Jeśli byście mieli jakieś pytania, uwagi, to śmiało piszcie w komentarzu, ja chętnie na nie odpowiem. No a wam dziękuję za oglądanie. Przypominam, że możecie jeszcze raz zostawić suba. No i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!